Też jest istotne. No to co? Robimy kreskę. Oczywiście kreska będzie robiona cieniem, nie linerem. I weźmiemy sobie, myślę, tą paletkę Classic dwa, bo weźmiemy sobie ten chłodniejszy cień. Wracam do pędzelka, który używałam do brwi H osiemdziesiąt pięć z Hakuro. Biorę sobie ten cień. Odkładam paletkę. Ja w ogóle lubię tak, wiecie, nie lubię mieć zajętej ręki. Patrzymy na wprost na mnie i lecę sobie, teraz tak, kreskę malujemy na otwartym oku. Klientka musi patrzeć na wprost przed siebie lub na moje oczy. Następnie wyciągamy dolną linię wodną, tak samo ku skroni, żeby to wszystko było uniesione. Uważamy przy klientkach z długością kreski. Ja sobie zrobię tutaj dłuższą, bo możemy poszaleć. Mamy szkolenie, chcemy, żeby na zdjęciu fajnie to wyglądało. Ale jeżeli mamy klientkę, musimy uważać na to, żeby nie zrobić za długiej, bo pamiętajmy, że klientki często robią sobie kreski, wiecie, takie w bok. Często rysują sobie na zamkniętym oku, więc dla nich kreska jest troszkę inna niż dla nas. Więc jeżeli my chcemy jej ładnie unieść to oko, musimy to zrobić, ale możemy zrobić troszkę krócej. I wtedy w trakcie zapytać się klientki, czy jest ok po doklejeniu rzęs, czy sobie jeszcze życzy troszkę dłuższą, że ty by, ja bym tutaj, często mówię, bym troszkę zrobiła dłuższą, ale jak pani się czuje, bo miałam sytuację, że robiłam kreskę wysoko, ale panie były takie, ojej, a to tak wysoko, bo wiecie, no po prostu są przyzwyczajone do innej kreski, więc z tą kreską też musimy być ostrożne i delikatne. No dobra. Wstrzymujemy oddech i zaczynamy. Ja robię bardzo delikatne ruchy, żeby też nie za mocno. I co jest właśnie teraz ważne? Dobieramy sobie, patrzymy się cały czas na wprost i na otwartym oku ja wypełniam sobie tą kreskę. I patrzę sobie, jakiej grubości ja ją chcę. Ja teraz nie wiem, czy będziecie mnie widzieć, ale ważne, żebyście widziały modelkę, bo ja muszę stanąć z tej strony, żeby idealnie wypełnić tą kreskę. Ja to robię etapami, spójrz się bardziej tak. Ok. I zaczynam sobie. Spójrz się w dół. Lecę sobie przy linii rzęs. Patrzę się na wprost. I teraz tak, jeżeli coś mi tam nie poszło, widzę, że nawet, wiecie, teraz tutaj rożka mi się troszkę um, e, ciągnęła za mocno, to lecę sobie z kredką Anastazji i czyszczę to miejsce, które tam w miarę nie jest tak, jakbym chciała. Także ta kredka naprawdę jest, słuchajcie, darem od losu. O, żeby mieć perfekcyjną kreskę. Raz, dwa, trzy. Także słuchajcie, ta kreska nie jest naprawdę taka straszna. Jeżeli mamy fajny patent, jeżeli umiemy sobie ją dobrze też e, przeczyścić, e, to naprawdę warto ją robić. Ja wiem, że wiele z nas się boi, ja kiedyś też się bałam, jak klientka mi mówiła, że chce kreskę, to ja, wiecie, miałam w głowie takie, kurde, musiałaś, nie? Tą kreskę <laughs> poprosić i wiecie, i było takie, o, ja tutaj bym nie robiła kreski, bo pani nie pasuje, co prawda ma piękne, idealne oko i w ogóle, wiecie, kocie, teraz bym zrobiła każdej, praktycznie nawet jak ma padającą powiekę kreskę, ale wtedy się bałam, to było kilka lat temu dobrych, ale bałam się i zawsze było takie, pani nie pasuje, może najpierw dokleimy rzęsy, a potem zobaczymy, widzi pani jak ładnie bez tej kreski, ale naprawdę ona zmienia oko, szczególnie przy rzęsach, więc teraz jestem fanką, uwielbiam i staram się zawsze robić, a jeżeli klientka nie chce, to staram się mocniej po prostu podkreślić to wyciągnięcie ku górze. Zrobimy sobie taką kreseczkę, spójrz w dół, że tutaj do połowy oka mniej więcej tylko będzie przy linii rzęs. To nam idealnie spłaści też, zrobi bardziej migdałkowe oko, szczególnie jeżeli mamy oko okrągłe. Także śmiało, otwórz. Dlaczego nie robimy na zamkniętym? Bo jak zrobimy na zamkniętym i modelka nam otworzy oko, to nagle się robi bananek taki, czego nie chcemy. I żeby jeszcze bardziej spłaścić to oczko, patrzymy się tam. Ja sobie tutaj do środka kładę. Mhm. Na wprost. Jeszcze się tu wepcham w kadr chyba, ale muszę troszkę tu uzupełnić. Jedna kreska zrobiona. Możemy odetchnąć i sobie zrobić drugą kreseczkę. I teraz tak, znowu biorę ten cień i się wyginam. Znowu. Dlatego, że pamiętajcie, idziemy wtedy ku górze. Jak robimy za bardzo w bok, żeby nam za bardzo w bok nie zeszło, bo wtedy będą kreski nierówne i będzie trzeba zmywać albo poprawiać, także o wiele łatwiej jest się troszkę powygimnastykować. Patrzymy się na mnie. Mhm. I lecę sobie znowu delikatnymi ruchami. Czekajcie. Mhm. Kontroluję. Przy drugiej kresce musimy troszkę robić to wolniej i kontrolować, żeby one szły równo. Ok.
Mhm. I znowu przechodzimy sobie do wypełniania na otwartym oku. Czyli wypełniam sobie najpierw tą jaskółeczkę taką. Później pamiętajcie też, że ja jak dokleimy rzęsy, w sensie ja dokleję, to będziemy poprawiać tą kreskę. Może sobie ją troszkę wydłużymy, także robimy optymalnie na razie. Nie będziemy jej wyciągać nie wiadomo jak długą. Tak jak mówię, fajna jest praca na etapy.
Jest pytanie y, o, z online. Y, czy przed każdą klientką myjesz wszystkie pędzle, czy tylko dezynfekujesz?
Myję, w ogóle nie ma opcji, że zdezynfekuję i użyję na klientce. Zawsze mam tak, że te pędzle, które użyłam, odkładam na bok. Ja też powiem Wam, że ja nie lubię pracować w stresie czasowym, bo mi to nie służy, <laughs> więc ja zapisuję klientki co dwie godziny, nawet jak maluję sobie co godzinę, bo obliczyłam to sobie kiedyś, już wiecie, że pomaluję ewentualnie jedną klientkę więcej tylko w ciągu dnia, ale też czasami, jeżeli mam pędzle, raczej staram się mieć, wiecie, no warto z czasem oczywiście pracy mieć po kilka pędzli te, tych samych, jakichś ulubionych, ale jeżeli, nie wiem, mam jeden pędzel, to po prostu zdążę go sobie umyć, on lekko przeschnie, czy nawet suszarką troszkę podsuszę szybciutko, żeby, żeby on trochę wysechł, ale raczej, raczej do twarzy, no to mam tyle pędzli, że po prostu w ciągu dnia te, które użyłam, idą na bok, czekają na mycie i używam kolejnych. A jeżeli do oczu jest jakiś taki must have, no to ja go sobie szybko przymyję, on zdąży przeschnąć. Ale nie robię tak, że dezynfekuję i maluję, bo ten płyn do dezynfekcji, on wiecie, zdezynfekuje, ale on tak ładnie nie wyczyści tego pędzla. Także nie, takich rzeczy nie robię. Bo wiecie, też, ja też mam takie coś, że sama sobie zawsze myślę, no ja bym nie chciała na przykład, żeby e, makijażystka malowała trzy klientki przede mną pędzlem, zdezynfekowała go tylko psik psik i mnie pomalowała. W sensie jakoś mi to tak nigdy by nie, nie chciałabym tak, także sama tego tak nie robię.
A czy przy powiece opadającej też wyprowadzasz tę tą kreskę, czy w ogóle unikasz?
Jak najbardziej. Wiesz co? Nie, znaczy tak, jeżeli jest bardzo opadająca, to mówię klientce, że raczej tej kreski spróbujemy, ale nie zrobimy. Fajną metodą przy opadającej powiece jest to, żeby przede wszystkim najpierw zrobić sobie na przykład rzęski, a potem dopiero wyprowadzić kreskę, bo rzęsy nam już pokazują kierunek, tak, wtedy wyciągamy kreskę. Druga opcja, jeżeli rysujesz kreskę na otwartej powiece, to śmiało możesz nawet na opadającej, tylko wtedy czasami robią się takie sytuacje, że może się taki ptaszek tutaj zrobić. Wiecie, taki coś takiego i taki delikatny ptaszek, my to zostawiamy, bo właśnie po to rysujemy na otwartej powiece i wypełniamy tą kreskę na otwartej powiece, aby ten delikatny ptaszek się zrobił i to będzie idealnie dostosowane do naszej opadającej powieki. Także nie walczymy z tym, bo jak sobie tego ptaszka wypełnimy, to kreska będzie za gruba. Także śmiało, jak jest opadająca powieka, no chyba że już jest naprawdę tak opadająca, jeszcze tu są zmarszczki, no to już wtedy nie przesadzamy, ja sobie tylko wyciągam to oko cieniami. Ale śmiało, jeżeli robimy to na otwartym oku, jeżeli robimy to w taki sposób, to nawet na opadającej powiece jesteśmy ładnie w stanie wyciągnąć oczko i nie boimy się tego.
Patrzymy w dół. No też ważne, żeby do kreski mieć precyzyjny pędzelek. Wtedy na pewno jest nam łatwiej. Patrzymy na wprost. Ja sobie wypełniam w dół. Ja ogólnie lubię, jak kreska jest dość gruba. Także ta kreska jest taka dość e, cieniutka. Staram się już jej mocno nie pogrubiać, bo ja chcę jeszcze zobaczyć, jak ona będzie się, e, będzie pasowała po prostu do rzęs. Także na spokojnie lepiej to zrobić na etapy, na wprost. Ładnie wyciągamy w pierwszej kolejności kreseczkę na wprost i w dół. Do połowy powieki. Patrzymy się w drugi bok i tu wypełniamy. Stanę na wprost na chwilę, mam zasłonię, ale żeby zrobić idealne kreski, to niestety musimy to obserwować z każdej strony. Ja zostawiam na razie takie cieniutkie, później sobie je delikatnie jeszcze pogrubimy. I